W niedzielę po raz drugi odbył się jarmark w Cisowniku dedykowany ludziom, którzy mają ciekawe hobby i oprócz codziennych zajęć tworzą piękne i artystyczne dzieła. Ideą spotkania z rękodziełem jest to odnalezienie i pokazanie tych wspaniałych ludzi.
Chcemy kultywować tradycję, chcemy, żeby pamięć nie wygasła, żeby młodzi wiedzieli, o co chodzi, żeby wprowadzić te elementy, które jakoś tak już od dawna, których brak w naszej kulturze, w naszej przestrzeni. I robimy to właściwie, to nie my robimy, to ludzie robią, którzy tu przyjeżdżają, żeby, żeby coś pokazać, żeby coś dać innym od siebie. I to jest bardzo, to jest chyba największa wartość.
Tegoroczną nowością podczas jarmarku była możliwość zbadania skóry głowy i włosów, którą oferował ekofryzjer, trycholog Grzegorz Sosnowski. Grzegorz przyjechał do nas z Krakowa, jest również rękodzielnikiem w dziedzinie krawiectwa. Spotkania organizowane przez Stowarzyszenie Śladami Hubalczyków i Wieś Cisownik są otwarte dla wszystkich wystawców oraz dla tych, którzy chcą ich pracę podziwiać czy kupować. W niedzielnym jarmarku uczestniczyło kilkunastu wystawców zarówno z gminy Smyków, jak i gmin ościennych. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Warto wspomnieć, że edycja, która odbyła się w ubiegłym roku, również cieszyła się dużym zainteresowaniem społeczności lokalnej, teraz jednak jej horyzonty znacząco się rozszerzyły.
Troszkę się baliśmy w zeszłym roku, było mniej zdecydowanie ludzi. W tej chwili widzę, że przyjeżdżają, nawet pani z Krakowa przyjechała, bo to jest ogólna, bo to jest taka impreza ogólna dla wszystkich. Dla, dla wszystkich ludzi, którzy chcą się podzielić czymś, co potrafią najlepiej.
Do sukcesu tego wydarzenia przyczynili się nie tylko organizatorzy. Jedzonko zapewniły panie z koła gospodyń wiejskich Miedzierzanki z Miedzierzy. O muzykę zadbały zespoły Smykowia, Sosnowscy i Przyjaciele oraz dzieci ze szkoły podstawowej imienia Henryka Dobrzańskiego Hubala w Miedzierzy.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie.
Swoje wiersze przedstawiła wspaniała poetka Agnieszka Czarnecka, nauczycielka języka polskiego ze szkoły w Miedzierzy. Podczas wydarzenia obecni byli również harcerze ze szkoły w Miedzierzy, nad którymi czuwał komendant hufca Z H P Końskiej imienia Partyzantów Ziemi Koneckiej, przewodnik Jacek Suder. W utrzymaniu porządku pomagali jak zawsze niezawodni młodsi druhowie z O S P w Miedzierzy z dowódcą Grzegorzem Wanatem.